Cześć, jestem adamowski_10 i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Boso przez Minecrafta. Nagrałem ten odcinek kompletnie na szybko, dopiero wstałem z łóżka. Jak łazisz, kurczę? Jak chodzisz? Tinbot? <laughs> Dobra. O, dobra. <laughs> Nigdzie nie jedzie, dobra. Tak, tutaj kupiłem ten łeb, tą czaszkę, ten łeb w koronie, Holender. Ten łeb w koronie kupiłem i tak, i dlaczego nagrałem tak kompletnie na szybko i tak dalej? Otóż to dlatego, że po prostu mi się przydarzyło mnóstwo bardzo, bardzo ciekawych i interesujących przygód. Tak, po pierwsze, po tym jak kupiłem ten sztandar, <clears throat> po tym jak kupiłem ten sztandar u Eweliny, <clears throat> no to pamiętacie, wywaliło serwer, to było 2 dni temu, ten odcinek był 2 dni temu. To wywaliło serwer, jak coś tam kolejni hakerzy jak zwykle się włamywali. <clears throat> No i <clears throat> potem serwer w końcu został włączony, wracam, patrzę, ten oryginalny sztandar Cry_Sisa nie wisi na swoim miejscu, zniknął. Ta podróba wróciła tam, gdzie była wcześniej, czyli na miejscu, gdzie aktualnie wisi ten oryginalny sztandar. Wróciła tam z powrotem podróba, a oryginału nie było, więc napisałem do Eweliny o tym. <clears throat> Zapytałem, czy ma te moje diamenty. Ma, ale ja spojrzałem do skrzynki, były te diamenty cały czas, te co tam jej dałem, więc diamenty się rozmnożyły. Ewelina ma te moje diamenty i ja też je mam, czyli diamenty się rozmnożyły. Mam nadzieję, że to się nie podciąga pod zasadę numer 4, czyli która to tam była. <clears throat> Mam nadzieję, że to się nie podciąga pod korzystanie z bugów. Druga przygoda, to już macie to w tytule, to pewnie was najbardziej ciekawi. <clears throat> Tak, otóż chwila, idę teraz na home, ukośnik home farma. Widzicie, trochę tu pobudowałem tych wszystkich pomieszczeń. Poprzenosiłem zwierzęta, na razie tylko świnie zostały i kurczaki. Kurczaki tutaj będą, świnie trzeba, dla świni jeszcze tu się buduje. I już tutaj możecie zobaczyć, o. Bo przenosiłem owce, przebarwiłem z powrotem na biało. Mam nadzieję, że... Jak i gdzie wyłazisz? Przebarwiłem wszystkie owce na biało i każde zwierzę ma swoją osobną zagrodę. I tak, co tu się z krowami działo?
Dobra. I tak, otóż co tu się z krowami działo ostatnio? Widzicie, mam tu trzy krowy. Mam tu trzy krowy <clears throat> i <clears throat> tak, z nimi bardzo ciekawa historia, bo szedłem sobie polem u siebie na działce, patrzę, a tu króliczek taki słodki, czaruje mnie oczkami, taki, no to go wziąłem na smycz i przywlokłem do tamtej jeszcze starej zagrody. No i co się okazało? Ja tam może pójdę coś robić, żeby tak nie stać w miejscu. I jak się okazało potem, <clears throat> krowa, no tak, jak się potem okazało, krowa mi zniknęła, bo przekroczyłem tym oto miłym akcentem limit mobów na działce. Chwila, muszę wziąć sobie kill off. Przekroczyłem limit mobów na działce i zniknęła mi krowa. Miałem jedną, pochwaliłem się tym na czacie, taką oto wiadomością, jaką tu widzicie, już nie pamiętam. Właśnie mniej więcej tak, jak wam to powiedziałem, ale trochę inaczej. Tak, logika. Tu był diaksowy kill off, ale nie ma, dobra. Ukośnik back. <clears throat> Przekroczyłem ten limit i mi krowa zniknęła. I w tym momencie patrzę na czat i mi tu na prywatnej wiadomości Cry_Sis pisze. Rozśmieszyłem go tym pochwaleniem się, że mi krowa zniknęła. Rozśmieszyłem go. No i dał mi nową krowę, dał mi jajko w prezencie, tak? Dał mi jajko krowy w prezencie, mogłem w sumie nazwać je jakoś krowa od Cry_Sisa i bym nigdy tej krowy nie zabijał, ona by była maskotką mojej działki, maskotką tej serii, ale nie pomyślałem. <clears throat> Już nie wiadomo, która to jest. <clears throat> No i dał mi po prostu nową krowę, no. Kompletnie się tego nie spodziewałem. Kompletnie, ale to prawda, tak, to się wydarzyło, no i tyle. Ale potem sobie w domu byłem, coś tam robiłem, nawet już nie wiem co. Byłem sobie w domu, a nie, byłem na farmie, budowałem to. Właśnie w tym miejscu byłem, widzicie, dlatego tu była taka dziura. Bloki. Gdzie? Taka tu dziura właśnie była tutaj, właśnie dlatego, bo otóż nagle ktoś z tamtej strony przyszedł, ja chyba tak patrzyłem. I nagle ktoś mnie od tyłu zaatakował i zostawił jedno serce. No więc pobiegłem szybko, uciekłem tej osobie, na szczęście. Schowałem się za drzewem, jak minął czas odpowiedni, to mogłem wpisać już home dom. I później przez okno, przez balkony patrzyłem na tą osobę. Niestety nie znam niku. <coughs> Niestety nie znam niku tej osoby. No i w końcu uznałem, że sobie poszła ta osoba.
Uznałem, że sobie poszła. No to postanowiłem wyjść. Ale sobie nie poszła. Tu czaiła się na lejku. No i mnie zabiła. Dokładnie. I dlatego nie mam swoich itemów. Straciłem kilof ze szczęściem, co jest pechem kompletnym. I tak, i potem... Kto to był? Marshall, tak. Jeżeli to oglądasz, to oczywiście pozdrawiam cię. Marshall, otóż dał mi 8 bloków diaksów, tak. Fuh, nie spodziewałem się tego kompletnie, ale dał. <laughs> Naprawdę dał. Chwila, przerobię to może bardziej na te... Na bloki. Pewnie, że nie starczy. Pewnie, że nie starczy. Dał mi 8 bloków diaksów. <laughs> Tak. Dał mi te 8 bloków diaksów, no i bardzo ci dziękuję, Mafolu. <clears throat> Stone. Ukośnik R. Nie A w sumie jak już chcę kupować, to niech kupuję tam, dobra. No i mam teraz mnóstwo diamentów. Właśnie, zrobię sobie diamenty, to ja do handlu zostałem. Ile tego jest w końcu w ogóle, skoro mam takie bloki tu? Ojeju, ponad stack, ojeju, błagam. Toż to szaleństwo. Toż to szaleństwo, naprawdę, dobra. Te diamenty sobie wezmę tak tu, to tutaj też i tak, i mogę przerobić to porządnie na bloki. Dobra. Toż to szaleństwo kompletne, kurczę, tyle tego mam, ale dobra. 8 bloków diaksów i 8 sztuk, czyli Okej, spoko. Spawn. Chodź za karczmę. Karczmę. Spoko, spoko. Akurat dopiero umarłem, więc nie mogę dać ci swojego podpisu, bo chyba nie mam przy sobie. Chwila, idę jeszcze po swój. Idę po swój jeszcze. Home, dom. Zobaczę, czy mam jeszcze jakiś. Chyba jeszcze jeden się ostał. Jeden się chyba jeszcze ostał. Przynajmniej mam taką nadzieję. Dwa się ostały. Okej, back. <clears throat> Muszę sobie coś innego wymyślić. Dobra, tych diamentów, kurczę, tyle mam od Maszola. Naprawdę ci dziękuję. 8 bloków diaksów, czyli ponad stack diamentów, no to jest po prostu szok. Jestem. <clears throat> Szok, naprawdę szok kompletny. Aha. No dobra. Jak mnie nie ma, jak jestem? Za karczmą, no te. Stoją koło beczki.
MSG, MSG Szumi. SG Szumi. Nie, MSZ. Jak nie ma mnie, lol? Co to ma znaczyć? Jestem tu. Jestem tu. Dlaczego? Co to ma znaczyć? Lol. Lol. Ja pierniczę, o co chodzi? O, GTA.pl jest. Nie leci żadna główka. Nie, nikt mnie nie troluje, ja pierniczę. Ja pierniczę. Kowala. Dzisiaj odcinek jest jeszcze bardziej nieogarnięty niż, kurczę, wszystkie odcinki razem wzięte. O matko, co się dzieje, no? Jest, Szumi, no. Szkoda, że się tu drzwi nie da zamknąć. Idź, kurczę, stąd! Przesuń się, gościu. Mam na szczęście. Dobra. Dobra. Home, dom. Powiesimy to oczywiście. W ostatnim wolnym miejscu w ramce. Dobrze. Szumi pozdrawia. Dobra. Co dzisiaj będziemy robili, no? Nie mam pojęcia, mówiąc szczerze, no. Ej, chwila, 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 chwila. A gdzie ten diaks super vipowski? Tu był diamencik od Fafikor. Chwila, ja wieszałem ten diament? Czy go zgubiłem? Diament super vipa był. Chciałem go powiedzieć na ścianie. Dobra, jakiś z tym. O! MSG, GTA, P L, Elo. Dobra. <clears throat> Dobra. Co będziemy dzisiaj robili? Nie mam pojęcia kompletnego. No dobra, wezmę dirta, zadirtuję tam wszystkie dziury. Zginąłem. Wczoraj, dobra. No dobra, w sumie pójdę, tylko wyposażę. Nagrywam. Nagrywam. Dobra, nie mam jedzenia, nie mam nic, prawie że, więc muszę szybko sobie wziąć jakiś mieczyk, coś muszę sobie zmajstrować. Myślę, że z tych diaksów od Maszola. I mamy już ładną zbrojeczkę. Ciach, ciach, na szybko, kompletnie, dobra. Czyli już idziemy do GTA, TPA, GTA.pl.
Pochwalę się, że dostałem... Albo zobaczę na odcinku. Zobaczę na odcinku. Jedzonko. Dobra. To mnie bije. Pająk. Ja sobie expa wezmę. Dobra. I gdzie chcesz iść? Okej, idziemy więc. Może bez konia GTA się nie będzie tak gubił. Gin, ty głupi zombiaku. Dziękuję. Może kiedyś w sumie można, tak sobie myślę, że można by kiedyś w sumie ubić na nagraniu. Ubiłbym w sumie Withera. 2000 kratek. 2000 kratek, naprawdę. I mam się wspinać po tej górze. Pewnie, pewnie. Oczywiście. Muszę sobie to wszystko zenchantować porządnie. Ale najbardziej, no, jedyne czego mi w sumie żal z tych utraconych przedmiotów, to są... Ajajaj, to jest ten kilof ze szczęściem, no bo kurczę. To był bardzo cenny dla mnie kilof, no ale w sumie diamentów mam mnóstwo teraz. Jestem kompletnym bogaczem dzięki Maszolowi. Czy my mamy płynąć przez morze? O matko, dobra, bez jaj, no kurczę, ludzie, ludzie, ludzie. Gdzie ja mam jakieś drewno? Kurczę. Przynajmniej łódką szybciej się przepłynie. Nie mam pojęcia, ile czasu nagrywam, <laughs> naprawdę. Kompletnie straciłem poczucie czasu dzisiaj. Dobra, szybko to skraftuję. Kurczę, będę musiał zaraz skończyć niestety ten odcinek. Więc nie wiem, czy dotrę na miejsce. Ukośnik back. Dobra. Dla GTA będą dwie łódeczki. Gdzie on jest? Gdzie ty? Gdzie on jest? Ja pierniczę. O, tutaj, dobra. Siadaj, siadaj. No i jedziemy. Tylko żebyśmy się nie stuknęli. Tyś! Głupia karamałnica. No jeszcze jedna, jaka głupia. Ja pierniczę, zaraz się rozbiło te głupie kałamarnice, no. O, może podwodną świątynię znajdziemy. Idziemy. Wodną świątynię. Dobra.
Okej. Jedziemy, jedziemy. Może też to nie będzie chwila. Powiększę sobie odległość renderowania. Oby tylko lagi nie były za duże. Już zaczynają się. Nie no, ja muszę kończyć ten odcinek już, bo kurczę za długo trwa. Muszę kończyć. Zatrzymaj się i pożegnaj z widzami. Dobra. Gdzie on jest? Cofka? To była cofka? Gdzie? Gdzie ja jestem? Ludziska. O tu. Czekaj chwila. Muszę się ustawić jakoś. Jak tu zawrócić tym badziewiem? Nie znoszę łódek w Minecrafcie. Co to ma być? Za cofka? Dobra. No więc to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia oczywiście w kolejnych odcinkach Boso przez Minecrafta, nie tylko Boso przez Minecrafta, nogi mi wystają z łódki. No więc do zobaczenia, pa!